Я хочу один момант, э, спадар, спадар Дамінік. Ці палякі, можа, іначай запытаю, ці, ці вы маеце прэтэнзіі да беларусаў менавіта за тое, што яны вось сустракалі Чырвоную армію, сустракалі як сваіх вызваліцеляў?
Wydaje mi się, że w polskim społeczeństwie ten siedemnastego września jest przede wszystkim postrzegany jako agresja Związku Sowieckiego, a w nieco mniejszym stopniu postrzega się to jako jakieś postawy antypolskie miejscowej ludności. Być może teraz zmienia się ta, zmienia się to postrzeganie, jeśli chodzi o, o stosunki polsko-ukraińskie, bo przypomina się też postawy Ukraińców w związku z pewnymi napięciami na tle oceny pewnych, pewnych wydarzeń historycznych między Polską a Ukrainą. Natomiast jeśli chodzi o Białorusinów, na pewno te emocje będą nieco silniejsze na terenach pogranicznych. Na Podlasiu pewnie będzie, będzie silniej pamiętane to, jak, jak, jak ludzie zachowywali się w, wobec, wobec nowej sowieckiej władzy.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o ogół polskiego społeczeństwa, nie, nie, wyda, nie, wydaje mi się, nie, nie wydaje mi się, żeby, Białoruś, żeby z Białorusinami akurat to, akurat to, to tak silnie kojarzono.
Не, ну да, бела, да, белару, да беларусаў пры, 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 прыклеілася гэта ве, вечнае беларусы гэта камуністы.
Jest oczywiście, no, są oczywiście ludzie, którzy zachowali, na przykład w, w, w pamięci rodzinnej zachowały się wspomnienia o tym, że na przykład jakieś mogło dojść gdzieś, tak jak dochodziło przecież do wypadków, kiedy pod, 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 podburzone przez Sowietów czy właśnie rodzaj agentury atakowała na przykład polskich, polskich ziemian, polskich urzędników. Białorusini są to raczej pozytywnie postrzegani w polskim społeczeństwie. Jeśli chodzi o, o kwestie historyczne, to ja nie kojarzę, nie, nie kojarzę, żeby było akurat postawy Białorusinów z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego wspominane jako dowód jakiejś szczególnej niechęci Białorusinów do Polaków.
Powiem tak, no siłą rzeczy w życiu musiałem kilka książek przeczytać. I spotykałem się z pojęciem okupacja sowiecka, gdzieś rzadko, mówiąc o roku trzydziestym dziewiątym, okupacja rosyjska, ale nigdzie nie znalazłem pojęcia okupacja białoruska. Takie pojęcie po prostu w historiografii polskiej, w publicystyce nie funkcjonuje. Powiem nawet mocniej, tutaj w telewizji Biełsat. Z punktu widzenia stereotypowego spostrzegania, to, co się wydarzyło we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku, w większym stopniu ucierpieli Białorusini i Polacy. Myśmy ucierpieli fizycznie.
Ale my nie straciliśmy naszej pamięci. My zachowaliśmy świadomość narodową. Mówię tutaj o pewnym stereotypie. Nie mówię w tej chwili o badaniach historycznych, o stereotypie. Natomiast w takim spostrzeganiu stereotypowym Białorusini są ofiarą tego, co się wydarzyło we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I my jako społeczność polska tak to odbieramy. Na pewno nie odbieramy ich jako okupantów. Okupantami to był system sowiecki. Rosjanie, można powiedzieć o Rosjanach. Natomiast tak jak mówię, nigdzie się nie spotkałem z pojęciem okupacja białoruska.
Трыццаць дзявяты год для беларусаў гэта год уз'яднання. Але год вызвалення гэта цяжка назваць. Для адных прыйшла воля, для другіх прыйшла niewola. Для Антона Луцкевіча, Макара Краўцова, Александра Уласава, э, Уладзіміра Самойлы, і я доўга яшчэ буду пералічваць выдатных сыноў беларускага народа, гэта азначала смерць. І не толькі такіх выдатных дзеячоў. Майго дзеда Васіля, сялянскага сына селяніна, таксама чакала смерць.